Siemanko, z tej strony Lena, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, jest ze mną Leo.
Hejka.
I gramy sobie dzisiaj wy.
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Coś z liną.
<laughs> Kliknij na mnie.
<laughs> Już. Dobra.
Dobra, idziemy.
Zobaczymy, gdzie nam się uda wejść.
Aha, ostatnio próbowaliśmy to mega nisko, bo Leo spadł.
A potem ty spadłaś.
Nie, bo nie zauważyłeś, że ja spadam i... Nie! Tak było. Byliśmy chyba na 50 metrów, coś takiego. Więc to nie było...
Chyba ja.
Albo wyżej.
Nie przepychaj mnie.
Nie!
Och.
Chyba na 100. Nie wiem.
Nie, tak wysoko nie.
Dobra, nie wiem. Bo my teraz jesteśmy na 20. Boże.
Co on? Aha, bo ten utknął. Aj.
No to sobie chyba poczekamy. O, Barbie!
Oni przeszli. Idź.
Sam se idź.
Nie!
No jakby... No.
Czemu spadłaś?
A co, nie mogę? I w ogóle, jak ja sobie przybliżę kamerę, to mam, o, taką dziwną twarz, ja jej w ogóle nie zakładałam.
Dobra, ląduj tu, a nie twarz.
No nie mogę! No, 5 lat później. Jest super.
Nie wiem, spróbować przeskoczyć, czy mnie pociągniesz? Stój tam, stój!
<laughs>
O.
No i nieźle. Ale nie, to dużo nie było.
No ale trochę. Ej, połamałem się, czekaj, nie mogę stać. O.
No, nie obijaj się. Dobra, ja idę, jak wtedy chyba było, co nie?
Aha, ja. Dobra, ja tu mam stać. Jest, teraz się udało, wtedy mieliśmy jakiś bug.
No nie wiem.
Że nie można było wejść.
Hi.
No skakuj.
Poczekaj, muszę się odsunąć. Odsuń się ode mnie.
No pociągłaś mnie. Ty wyrzuciło mnie! Nie ruszaj się!
Nie ruszam się. <laughs> Ładnie latasz.
Czekaj, czekaj. Nie ruszaj się, bo mnie cały czas tutaj...
Poczekaj.
Co to w ogóle? Rzuca mną na prawo i lewo, nie mogę się w ogóle odbić nawet.
Mhm, też tak mam.
Gdzie ty jesteś?
No u góry.
Czekaj, tak. O! Nie ruszaj się. O, jest.
Nie ruszaj się. O, my gdzieś chyba tutaj spadli. Nie, dalej byliśmy.
No uważaj teraz, nie pędź tak, bo później jak spadniesz, to wiesz.
Mhm. O nie! Ja się tutaj teraz boję.
Zepchnął mnie.
No! Dlatego się...
Nie ruszaj się.
Tak się nie da!
Nie ruszaj!
No nie da się!
To bez sensu! W chatce wylądowałem.
Hej. No.
Jeszcze raz.
No to widzimy się za jakąś godzinkę.
I...
Gramy w co innego?
Tak.
Dobra. Speed draw.
Co?
A few moments later.
No, ty zaczynaj.
Co to jest? Aha.
Speed draw.
Speed draw. Dobra. No to po krótkiej przerwie gramy w speed draw.
Mhm.
No i co?
Jej.
I aha. To jest szybkie malowanie.
A to teraz...
A na razie oceniamy.
O! 2 dam. Chociaż 3 za pomysłowość. 1.
To nie wygląda jak domek.
Mhm.
To już bliżej.
Dobra.
Co to wieżowiec?
Albo blok.
Albo piramida.
1.
<laughs> Czemu do góry nogami rysują?
Okej. Może mieli telefony odwrotnie.
Zwycięzcą jest.
Wiedziałam.
U mnie jest na telefonie jest ten. Jak masz ich niki, to mam niewyraźne napisy. Nie wiem czemu.
Tak jest.
Dobra, dalej ludzie, chcę rysować.
Też. Teraz.
Pewnie wygram.
Mamy tą samą rangę.
Co też masz beginner?
Nie, mówię do tej. H. Lamoedil.
A ty masz beginner? Masz. Jaka duża jest. To jak ona wysoka tam.
Mhm. Boję się. Flaga Polski.
Flaga.
Francji. To była chyba nie... Dobra, rysuję polskie jest łatwiejsza. Francji chyba było biała, biało, niebieska i jakaś tam chyba zielona, nie wiem. Tak. I teraz tak. Dobra, niech będzie coś takiego.
Ha! Ja już skończyłem. To było łatwe.
Nie patrz mi na ekran, no.
Co za różnica?
No bo potem sobie zgapisz i narysujesz to samo.
Ja już zatwierdziłem.
No to co? Możesz jeszcze raz sobie potem rysować.
Na łyżwach jeszcze.
O nie, dobra.
Rysujcie ludzie. Rysuj, rysuj.
Dobra, niech będzie coś takiego.
Ja tu sam jeżdżę na łyżwach, tylko ja tak szybko narysowałem.
Mhm.
Tylko ja jestem taki dobry.
Mhm. Okej, teraz coś takiego.
A ten. Na dole jest... Co, do grania, tak? Tu nic nie można robić, czekaj. Kanapa. Można siadać? No nie, nie można siadać. Dobra.
Mhm, teraz.
Narysowałaś już?
Nie.
Wszyscy za tobą czekamy.
Nie.
A tu jest ten...
Czegoś mi tu brakuje.
To jest ogródek. Można pływać za ten? Nie! Ta woda, nie? To jak dotkniesz, to umierasz.
Mhm.
Bez sensu.
Jeszcze 15 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
I... Uuu!
No patrz. Nasza i Ukrainy, nie?
Mhm.
Dlatego tak długo rysowali. To miała być sama flaga, a oni różne jakieś te. To co to jest?
No ale to i tak musi się czas skończyć.
Nie wiem, co to jest.
Nie wiem. <gasps> O nie wiem, nie wiem.
Ci też. Dajcie w komentarzach znać, co to jest za flaga, bo nie mam pojęcia.
Ja też nie. A to nie jest to, co z liściem takim?
Nie wiem.
Kanada?
Kanada? A to nie jest czasem tego? Izraela? Czerwona z tym księżycem?
Nie chyba. Moja!
Nie patrz, ile dałem.
Dlaczego?
Niespodzianka.
5. Widziałam. To jest twoje. Tak.
No. 3.
Żeby ci smutno nie było. No patrz, jak to wygląda.
Jak dobrze to wygląda.
<coughs>
Arcydzieło to było. A to nie wiem.
Też nie.
To wygląda jak jajko bardziej.
<laughs>
Kto wygrał? A, jeszcze to.
To jest chyba połączona flaga z Polski i Ukrainy.
Mhm.
Tyle samo mamy! Z tą dziewczyną.
A ja? Czemu?
Praktycznie mam o 10 więcej.
Czemu moja była taka ładna?
Bardzo. Dobra. Ile masz kasy?
95.
A ja mam 1200. O Boże. Co ja zrobiłam wtedy?
Dobra, zaczynamy teraz.
Jak ja to robiłam? O.
Morskie stworzenie.
Morskie stworzenie.
Nie wiem, ja rysuję byle co.
A ja wiem, co
Wiem! Wiem!
wygram na pewno.
To znaczy, nie wiem, czy to dobrze w ogóle narysuję. Jak to wyglądało? Dobra, niech będzie ciemno. Okej. I teraz tak. Co rysujesz? Znowu jakiegoś karalucha?
Nie. Cię zaskoczę, ale będzie epickie.
Mhm. Dobra, chciałam coś takiego. Aha.
Jednak nie będzie.
A powiesz, co rysujesz?
Miała być syrenka, ale nie wyszło.
Aha.
Nie wyszło.
O, dobra.
To ja wiem, narysuję rekina.
Okej.
No nie.
I teraz... Ale...
No wiem.
Dobra, niech będzie coś. Coś ciemniejszego. Główka. Dobra, coś takiego niech już będzie. Wiem, że to pewnie nie jest morskie stworzenie, ale już trudno.
Dobra, lepiej nie będzie. A co to brokuły?
Nie widzisz, co to jest? Próbowałam robić żółwie.
No wiem. Żartuję sobie.
Nie wiem.
A co można kupić w tym?
Dobra, niech będzie coś takiego, <laughs> Boże.
Wszystko za Robuxy. Czekaj, o tu jest za kasę. Jakieś efekty. Zwierzęta. Zwierzęta można. Ja sobie kupię. Kupiłbym małpę, ale brakuje mi 5 dych. Ja znaczy 5 monet.
5 dych.
<laughs> Ale brakuje mi 5 dych. Uuu. Ładne.
No ładne.
To jest twoje.
Nie.
Jednak nie. Aha, dobra. Oceniłam na 1, a chciałam na 3.
To co to jest, Nemo?
Aksolot.
Kto?
Aksolot.
Kto to?
Takie zwierzę.
No.
Sobie zobacz w Google.
To jest potwór.
Co?
Mówię, to jest potwór, nie?
Ale aksolot?
To. To coś.
Aha.
Mur.
Ale piękny! Dobra, dam 3.
Jest piękne, to daj 5.
Nie. No aż taki piękny to nie jest. To jest twoje.
To co to jest? Nie, to nie jest moja akurat.
No, szkoda. Nie zdziwiłabym się. To jest twoje.
Może. Ile dajesz?
Tak, to jest dwa.
<laughs> Jak dwa?
Za pusto tutaj jest.
Jak za pusto jest kamień, woda i płetwa rekina. Właśnie tego rekina.
Nie martw się, też mam pusto. Aha, 2.
Jak oceniasz, to kasę dostajesz.
Wiem, ale tylko 2.
Aha.
Nie zdążyłam. To jest mój.
No widzę.
Ładnie chociaż.
No ładnie, ładnie. Mamy skończony.
Ogono! Mam tutaj liska.
Ten rekin wygrał?
Mhm.
Bez sensu. Moje było najlepsze.
A.
No jak nie, taka wizja twórcza.
Moje. Moje!
Dobra. Napiszcie ludzie w komentarzach, czyj rysunek był lepszy. <laughs> Mój.
Mój!
<laughs> Czy Leny. Dobra, to na dzisiaj koniec. Żegnamy się z wami. Pa, pa.
Pa!